Przedstawienia teatralne, występy muzyczne, wystawa dorobku artystycznego, dogoterapia, przejażdżki tandemem, nordic walking oraz liczne punkty informacyjne związane z pomocą osobom niepełnosprawnym. To tylko niektóre z możliwości, jakie w Parku Majkowskiego zorganizowało Stowarzyszenie Pomocy Osobom Niepełnosprawnym „Przystanek”.
Spotkanie z legendą to przede wszystkim, żebyśmy się poznali jakby bliżej poprzez legendę różnych regionów. Impreza, którą żeśmy zorganizowali, jest ponadregionalna. Są ośrodki spoza Wejherowa, czyli z Pucka, z Gdyni, z Gdańska. Każdy z tych ośrodków przedstawia legendę swojego regionu, legendę też, która jest związana z naszą tutaj tradycją i legenda, żeby była najlepiej kaszubska, co tutaj jest już zaprezentowane na naszej scenie.
W rolę aktorów wcielili się m.in. podopieczni Wejherowskiego Stowarzyszenia Pomocy Osobom Niepełnosprawnym „Przystanek”. Spotkanie, które przyciągnęło ogromną liczbę osób, zrealizowano w ramach obchodów Dnia Godności Osób Niepełnosprawnych.
Myśleliśmy tutaj o tym, żeby skupiły się wszystkie organizacje, ośrodki, które właśnie zajmują się pomocą osobom niepełnosprawnym, bo to też jest fajny moment, kiedy my się spotykamy i możemy wymienić się doświadczeniami, możemy ze sobą porozmawiać, co słychać w jednym ośrodku, co słychać w drugim, jak możemy sobie pomóc.
Kochani, porad medyczno-ortopedycznych udziela dziś grupa TZO SA, Science Ortopedyczny Ortoped z Bydgoszczy oraz sklep medyczny Cermed Łódź z oddział w Wejherowie.
Zorganizowaliśmy też punkty informacyjne, gdzie są właśnie firmy, organizacje pozarządowe i samorządowe, które właśnie świadczą usługi na rzecz osób niepełnosprawnych i one są tylko i wyłącznie dzisiaj i dzisiaj też świadczą jakby te usługi za darmo, więc to też jest fajny moment, gdzie rodzic, opiekun, pracownik danego ośrodka może też podejść i może się dowiedzieć czegoś konstruktywnego na temat właśnie tej wielokompleksowej pomocy, jeśli chodzi o pomoc właśnie osobom niepełnosprawnym.
Dziś jest jedyna taka okazja, by skorzystać z bezpłatnych konsultacji tych firm i dowiedzieć się czegoś więcej na ten temat. Zainteresowanych zapraszamy pod pawilon informacyjny. Polski Czerwony Krzyż oddziałem w Wejherowie oferuje informacje.
W organizację włączyli się także rodzice osób niepełnosprawnych.
Było mnóstwo przygotowań do tego spotkania, napracowaliśmy, ale mamy satysfakcję, wszystko się udało, pogoda dopisała. Także myślę, wszystko jest naprawdę bardzo dobrze wyszło. Jest dobrze po prostu.
O bardzo dobrych efektach świadczy chociażby ogromna frekwencja. Piknik zintegrował zarówno osoby niepełnosprawne oraz osoby sprawne. Na scenie zaśpiewała Natalia Modzelewska, finalistka konkursu Anny Dymnej, zaczarowana piosenka imieniem Marka Grechuty oraz Agata Jasińska, muzyczna osobowość Wejherowa. Współorganizatorem imprezy było Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie.